Na terenie podawnej Stoczni Rzecznej w Płocku mają powstać nowoczesne apartamentowce. To inwestycja, która budzi duże zainteresowanie i dzieli mieszkańców. Dla jednych to symbol rozwoju, dla innych utrata części lokalnej tożsamości.
Na otwartym spotkaniu dotyczącym budowy bloków mieszkalnych na terenie po dawnej Stoczni Rzecznej w Radziwiu pojawili się zarówno zwolennicy tego przedsięwzięcia,
Bo jestem za, żeby budować tam mieszkania, jakieś pawilony, kawiarnia, żeby było się gdzie kawy napić w Radziwiu. A ja jestem w komisji wyborczej na każdych wyborach, to proszę pani, same szczury tam biegają.
jak i przeciwnicy.
My spotkaliśmy się w sumie po to, żeby przerwać tą inwestycję, a przynajmniej w jakiejś części.
My po prostu jesteśmy zaskoczeni tempem działań tutaj w Płocku, bo nikt naprawdę nie wiedział, że wjeżdżają na plac koparki i zaczynają kopać fundamenty.
A wśród nich także pani Jolanta Olszewska, wiceprezes ponad 30-letniej firmy, do której należą silosy zbożowe. Będą one bezpośrednio sąsiadować z budowanymi blokami mieszkalnymi.
Wskazujemy, że jako strony znajdującej się w obszarze oddziaływania, dla którego planowana jest inwestycja, może powodować ograniczenia w prowadzeniu naszej działalności gospodarczej, ale tutaj tak samo nie znalazło to uznania.
Kiedy właściciele firmy dowiedzieli się o planach inwestycyjnych na terenie dawnej stoczni, postanowili poprosić o informację Urząd Miasta.
Czterokrotnie, w czterokrotnych odpowiedziach otrzymywałam odpowiedź negatywną, że nie zostaliśmy uznani jako strona. No, później uzasadniono to, że tylko część terenów została objęta wydanym pozwoleniem na budowę, jak również wydaną decyzją o warunki zabudowy.
Przedsiębiorcy obawiają się, że w przyszłości może dojść do konfliktu interesów.
W momencie, kiedy powstaną tereny mieszkaniowe w bliskim sąsiedztwie, nasza funkcja przemysłowa naszego terenu może być ograniczana, a poza tym zupełnie inne przepisy obowiązują tereny przemysłowe w zakresie hałasu, w zakresie zapylenia.
Niestety na spotkaniu nie pojawili się przedstawiciele samorządu. Jednak mimo to przedstawiciele Nowej Lewicy, którzy od początku angażują się w obronę płockiej stoczni, zapowiedzieli kolejne działania.
Napiszemy list protestacyjny w imieniu tych wszystkich mieszkańców, którzy się tutaj stawili, że nie zgadzamy się, kategorycznie nie zgadzamy się na to, żeby władze miasta, radni zamykali oczy na ten problem.
W poniedziałek na ten temat wypowie się także minister infrastruktury, który zapowiedział konferencję prasową przed Płocką Stocznią. Anna Piotrowska, TVP3 Warszawa.